Ulica Łubieńskiego od poniedziałku zostanie czasowo wyłączona z ruchu drogowego. Utrudnienia są planowane dwa tygodnie. Ulica będzie całkowicie nieprzejezdna, ponadto ograniczony ma być także ruch pieszy.
Od dwudziestego pierwszego października do czwartego listopada nie będzie możliwy przejazd ulicą Łubieńskiego na odcinku od, od Chrobrego do ulicy Dąbrówki. Jest to spowodowane tym, że miasto Gniezno realizuje w tej chwili inwestycje obok, czyli rewitalizację skweru przy ulicy Łubieńskiego. Tam powstanie choćby miejska toaleta i zbiornik retencyjny, dzięki któremu będziemy podlewać ten właśnie skwer. W związku z tym e, musimy zrealizować i zbudować niezbędne przyłącza, e, a także kanalizację. Możliwe będzie dojście do szkoły podstawowej numer dwa oraz dojazd do posesji mieszkańców, którzy, którzy tam mają swoje domostwa i mieszkania. E, Autobus miejski będzie zatrzymywał się wcześniej na ulicy Chrobrego na wysokości szkoły podstawowej numer pięć i dalej objedzie objazdem ulicą Mieszka Pierwszego i Dąbrówki, a więc ominie ten, ten fragment ulicy Łubieńskiego.
Autobusy będą kursować według dotychczasowego rozkładu jazdy.